Układ scalony 74181 to czterobitowa jednostka arytmetyczno-logiczna. Ma dwa czterobitowe wejścia liczbowe, wejście wyboru funkcji, wyjście wynikowe oraz kilka wejść i wyjść pomocniczych. Widoczna płytka służy do demonstracji możliwości tego układu. Dane wejściowe ustawia się przełącznikami DIP Switch, a rolę wyświetlacza pełnią 22 diody LED. Diody koloru zielonego obrazują stan wejść cyfrowych. Diody żółte to wejścia funkcyjne oraz wejścia pomocnicze. Wejście trybu pracy arytmetycznego lub logicznego oraz wejście przeniesienia zwykłego. Czerwone diody to wyjścia, wyjście wyniku oraz wyjście komparatora, wyjście przeniesienia propagowanego i generowanego oraz wyjście przeniesienia zwykłego, które może być traktowane jako piąty bit czterobitowego wyjścia wyniku. Zapalona dioda oznacza 1, a zgaszona to 0. Zobaczmy, jak to działa na przykładzie trybu logicznego. Wejście pracy musi być w stanie wysokim, a wejście przeniesienia w trybie logicznym jest bez znaczenia. W tym trybie jednostka arytmetyczno-logiczna działa jak cztery dwuwejściowe niezależne bramki logiczne. Na wejściach ustawię teraz wszystkie możliwe cztery kombinacje. To znaczy 1, 1, 1, 0, 0, 1 oraz 0, 0. Zobaczmy teraz, jak działa funkcja i. W tym celu na wejściu funkcyjnym należy ustawić kombinację 1, 0, 1, 1. 1, 0, 1, 1. I zobaczmy, co się stało. Tam, gdzie na obu wejściach mamy wartość logiczną prawdziwą, wyjście funkcji jest również prawdziwe. W innym przypadku funkcja i przybiera wartość fałszywą. Myślę, że jest to jasne i zrozumiałe. Zobaczmy teraz, jak działa funkcja lub. W tym przypadku prawdziwe są wyjścia tam, gdzie przynajmniej jedna wartość jest prawdziwa. Tam, gdzie oba są fałszywe, funkcja lub jest również fałszywa. Zobaczmy mniej banalną funkcję XOR, czyli równoważność. Przepraszam, XNOR. To znaczy na wejściu funkcyjnym ustawiamy 1, 0, 0, 1 i nasze funkcje są prawdziwe tam, gdzie oba wejścia mają taki sam stan, to znaczy tu i tu. Zobaczmy, jak działa tryb arytmetyczny. Możliwe jest m.in. zwiększanie lub zmniejszanie liczby o 1, dodawanie, odejmowanie, podniesienie do kwadratu, a także porównanie obu liczb. Zademonstruję teraz, jak działa dodawanie. W tym celu wejście funkcyjne musi być w stanie 0, co jest już zrobione. Natomiast wejście dodawania powinno być równe 1, 0, 0, 1. Ustawmy to. 1, 0, 0, 1.
Dodajmy liczbę na przykład 10 i 11. Liczby dziesiętne, rzecz jasna. Musimy je przekształcić teraz na kod dwójkowy. To znaczy na jednym wejściu ustawmy 8 i 2, ponieważ 8 plus 2 jest równe 10. Natomiast na drugim ustawmy 8, 2 i 1. 8 plus 2 plus 1 jest równe 11. Zobaczmy, co wyszło. Mamy 16 plus 4 plus 1, czyli 21. Układ poprawnie dodaje dwie liczby. Sprawdźmy teraz, jak działa komparator. W tym celu trzeba ustawić kolejne wejście funkcyjne 0, 1, 1, 0 i musimy obserwować wyjście komparatora, czyli tą diodę. Reszta wyjść nas nie interesuje. Te dwie liczby nie są sobie równe, dlatego wyjście funkcyjne jest zgaszone. Jednak wystarczy przełączyć ten bit, aby liczby były równe i wyjście komparatora jest zapalone.